To technika unoszenia pęcherza. Pacjentka w leżeniu na plecach. Układamy rękę na krawędzi spojenia łonowego. Delikatnie się zsuwamy z tego spojenia. Na wydechu pacjentki wchodzimy na pierwszy opór tkanki i delikatnie przesuwamy tkankę w kierunku dogłowowym. Jest to technika, która pomaga nie tylko w nietrzymaniu moczu, ale również w częstych infekcjach moczowych, jak również w częstych zapaleniach pęcherza. Chciałabym Was serdecznie zaprosić na stacjonarny kurs z ginekologii, z terapii manualnej w ginekologii, po to, żebyście nie bali się pracować z kobietami w ciąży i wiedzieli, jak im pomóc na każdym etapie ciąży, jak również w okresie okołoporodowym. Wasze terapie będą również przydatne dla kobiet, które starają się <clears throat> zajść w ciążę, a z różnych powodów nie mogą. Będziemy pracować y, oczywiście manualnie. Mamy dla Was przygotowany również zestaw ćwiczeń dla kobiet w ciąży i y, po porodzie. Także serdecznie Was zapraszam, zapraszam Was na kurs.